Dobra, cześć kochani. Ja nazywam się Wiktoria Łukowicz, dla tych, którzy mnie nie znają. I chciałam powiedzieć takie świadectwo odnośnie pracy, bo szukałam pracy, miałam tam przez pewien czas brak finansów. Też jest o tym świadectwo. I nie wiem, czy o tym już mówiłam, ale po ostatnim świadectwie Tomek zwrócił uwagę na to, żeby zrobić dobre C V. Ja byłam pewna, że moje C V jest w ogóle najlepsze na świecie i, i że w ogóle no nie ma szans, że mnie nie przyjęli, nie? Ale tak jakoś po tym świadectwie sobie zobaczyłam na to C V i powiem wam, że okropne. No najgorsze, jakie mogłam zrobić. Ani nie było informacji o RODO, ani nie miałam, nie wiem, zdjęcia, w ogóle było takie najprostsze, w ogóle mało informacji, takich jakichś, które mogłyby się przydać w ogóle pracodawcy i sobie myślę, no porażka, nie? Ja się nie dziwię, że ja pracy nie dostałam. <laughs> No i musiałam dojść w swoim sercu do tego, że w ogóle ja się nie boję nowej pracy. I właśnie po tym świadectwie yy, zadecydowałam, że rzeczywiście chcę mieć tą pracę, że ja może trochę się boję czegoś nowego, ale jest ze mną Bóg, więc w ogóle się tym nie będę martwić. I zrobiłam nowe C V, tym razem już naprawdę takie full wypas. <laughs> Wszędzie miałam opisane do każdego zawodu, w którym pracowałam wcześniej, co robiłam i tak dalej, więc wszystko było ładnie. Była informacja już o RODO, czyli mogli w ogóle przetworzyć moje dane. <laughs> W ogóle mogli je zobaczyć. <laughs> To była ta informacja. No i zaczęłam sobie przeglądać oferty pracy. Mi w ogóle zależało na tym, żeby ta praca była bardziej taka dorywcza, ze względu na szkołę, treningi i tak dalej. No i żeby była w sumie dobrze płatna, żeby mi się tam w miarę podobało, bo nie chcę też się męczyć w pracy. I zobaczyłam, że jest oferta pracy w kebabie. I właśnie w sumie z opisu wszystko mi pasowało, ale sobie myślę, no ja mam w kebabie pracować. Ja sobie tu chodziłam i żartowałam, że będę kebaba w kościele robić, ale na poważnie nie mówiłam. <laughs> Ale i sobie myślę, dobra, nie, nie będę wysyłać tego C V, nie? No ale tak patrzę, ta oferta mi się wyświetla, codziennie patrzę na nią, widzę, sobie myślę, dobra, spróbuję wysłać. Sobie myślę, w sumie czego ja się boję? No, że znajomi jacyś przyjdą i zobaczą, nie? Ale sobie myślę, no ale w sumie co to jest praca w kebabie? No robisz kebaba, no nic takiego ten. A miałam jakieś takie wyobrażenie, że to jest jakieś dziwne, czy nie wiem, że kojarzy mi się to raczej z takimi brudnymi lokalami, gdzie są tam y, na przykład Turcy czy coś takiego, tak mi się to kojarzyło, no ale to tak wcale nie jest, że mi się to tak kojarzyło, to nie znaczy, że tak jest. No i jest to jakby kebab, taka sieciówka typowa. No i w sumie poszłam na rozmowę, C V mi przyjęli i pracuję już tam ponad miesiąc. Normalnie dostałam wypłatę, godziny sobie tak naprawdę dobieram, jak mi pasuje i w ogóle są tam fajni ludzie i wszystko gra, więc aleluja. Dostałam najlepszą pracę po prostu od Boga, jaką mogłam dostać w tym czasie i cieszę się z tego bardzo. I jeszcze mam drugie małe świadectwo. <laughs> Yy, tydzień temu Tomek mówił właśnie o tym, że ludzie chodzą z napisami Jezus wszędzie i tak dalej, czy też nieraz się widzi ludzi, te na przykład wojownicy Maryi, oni są cali oblepieni tym Jezusem, nie? Że po prostu wszystko mają, bransoletki, te bluzy, opaski, czapki, wszystko Jezus, nie? I tak chodzą, tapety w telefonie, etui, po prostu wszystko w Jezusie krzyczy, a ich życie wygląda, no nieraz jak wygląda, nie? Nie widać tego Jezusa w ich życiu, tylko widać ten napis. A ja y, przez większość swojego życia tak lubiłam w ogóle gadżety. Jak mi się coś podobało, to ja musiałam mieć cały pokój tym oblepiony. Wszyscy wchodzą do pokoju, wiedzą, co ja lubię w tym momencie. Bluzy z wszystkiego, więc oczywiście jak y, przyszłam do kościoła, no to zaczęłam zbierać takie rzeczy właśnie z Jezusem, nie? <laughs> I to jest w ogóle najlepsza rzecz, bo kupiłam sobie taki, <laughs> ja mam skos, że tak, w sensie sufit pod skosem i kupiłam sobie takiego wielkiego lwa na ten sufit i specjalnie przefarbowałam ścianę, żeby pasowało mi do tego czegoś tam. <laughs> To jak teraz o tym myślę, to takie coś tam nie gra, ale wtedy bardzo się cieszyłam z tego, byłam dumna z tego, że takie coś mam. <laughs> I patrzyłam sobie na tego lwa, powiesiłam tam jakieś obrazki, cytaty motywacyjne, wiadomo, wszystko z Jezusem, nie? I dosłownie y, tydzień temu, przed tą niedzielą, jakoś dwa dni, Tomek akurat o tym w ogóle w niedzielę mówił, tak patrzę na to i po prostu tak się zdenerwowałam. Sobie myślę, cały pokój oblepiony w Jezusie, nie? Nawet sobie jakąś bluzę tam kupiłam, nie? Wszystko, kurczę, Jezus, tapeta w telefonie Jezus, wszystko po prostu ten, a moje życie jak wygląda? Tak postawiłam siebie przed tą prawdą, jak wygląda moje życie, a co ja mam w ogóle na ścianie w pokoju? I zaczęłam to wszystko zrywać, w ogóle wyrzucać. Mówię, w ogóle w dupie to mam, <laughs> że tak brzydko powiem. Mówię, no kurczę, nie chcę pokazywać, yy, mówię, tych wszystkich brandów, że Jezus, chcę pokazać swoim życiem, żeby ludzie to zobaczyli, a nie tylko to, że mam wielkiego lwa na ścianie, no super. Ale wiecie, jaka ulga. W tym pokoju jest tak przestronnie teraz. Nie ma tych obrazków jakichś. <laughs> Znaczy ja się do tego nie modliłam, ale... Ale no naprawdę zeszło coś ze mnie. Wchodzę do pokoju, czuję luz, a wcześniej to Jezus na ścianie, to jak, nie wiem, zgrzeszyłam, to chodziłam tak po pokoju. <laughs> Sobie myślę, on tam na mnie patrzy, ten lew, nie? Podświadomie, wiecie, to nie było celowo, ale to było tak podświadome. I no po prostu, nie wiem, Duch Święty chyba jednego dnia mnie strzelił i po prostu patrzę na to, mówię, nie, Boże, jak to wygląda, wariatka jakaś, cały pokój po prostu w Jezusie, nie? I mówię, życiem chcę pokazać, Boże. Mówię, Boże, ja chcę pokazać w końcu życiem, żeby ludzie to widzieli, a nie tylko, że ja mam ubrania i coś z napisem w ogóle Jezus, nie? I to mi mega otworzyło oczy i, i dziękuję Ci, Boże, że już nie mam wielkiego lwa w pokoju. Mogę komuś dać, jak ktoś chce. <laughs> Tego jeszcze nie wyrzuciłam. <laughs> Już mi niepotrzebny. No, to wszystko, dziękuję.